Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Barto, a dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam materiał poświęcony ciekawostkom na temat fabryki Jupiter. Chciałbym rozpocząć nową serię dotyczących właśnie takich ciekawostek o całej zonie. A więc w takim razie zacznijmy. A więc tak, zakłady Jupiter rozpoczęły swoją działalność w 1980 roku, oficjalnie będąc jednym z kijowskich zakładów Majak zajmujących się produkcją drobnej elektroniki, magnetofonów, radia oraz radiostacji. Jak zapewne wiecie, fabryka została założona 6 lat przed wybuchem elektrowni w Czarnobylu, więc była, można tak powiedzieć, dość nowa. W założeniu docelowo w fabryce miało być zatrudnione blisko 3,5 tysiąca osób. Głównie mieli być to mieszkańcy Prypeci. Jak oczywiście fabryka stanowiła część tego miasta, bo największym zakładem dla ludzi pracy, dla ludzi szukającej pracy, była właśnie elektrownia w Czarnobylu, lecz na drugim miejscu właśnie znajdowała się fabryka Jupiter. Dla tych pracowników wybudowano nawet dwa hotele, co było naprawdę dużym udogodnieniem i nawet posiadali własną stołówkę. Co do tych tajemnic, otóż nieoficjalne wiadomości donoszą, iż prawdziwym zadaniem tego miejsca była obróbka paliwa jądrowego, w której wyniku otrzymywano pluton przeznaczony do celów wojskowych. Otóż tak, po wybuchu elektrowni w Czarnobylu fabryka nadal pracowała, według różnych źródeł podobno nawet do lat 90., do końca lat 90., więc naprawdę trudno powiedzieć, co oni mogliby tam robić. Po prostu krążą różne plotki, że nawet do tej pory w fabryce są jacyś ludzie, którzy do dziś tam pracują. Jednakże jest to ściśle tajny projekt. Nie wiadomo dokładnie, czego dotyczy. Sam nie mam pojęcia. Nie wiem, może wy coś na ten temat wiecie. Moim zdaniem to jednak są tylko plotki i nie trzeba im aż tak ufać. Obecnie to miejsce jest opuszczone i zdewastowane, jednak wciąż znajduje się tam sporo wyposażenia pozostałego po latach świetności tej fabryki. Osobiście bardzo chciałbym odwiedzić to miejsce na żywo. Nie jest wykluczone, że jednak kiedyś pojadę na taką wycieczkę. Z mojej strony to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i zachęcam do lajkowania filmów oraz subskrybowania kanału. Napiszcie w komentarzach, czy taka seria z ciekawostkami wam się podoba. To by było na tyle. Jeszcze raz trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.